Nazywam się Maciej Kopański. Nauczymy się, jak prawidłowo usiąść za kierownicą. Zapraszam na BMW Driving Experience 1 na 1. Prawidłowo ustawiony fotel. Co to oznacza? Jak ustawić sobie pozycję za kierownicą tak, żebyśmy byli w stanie zapanować nad samochodem? Odległość do siedziska, do pedałów, wysokość kierownicy, odległość fotela od kierownicy, to wszystko ma ogromne znaczenie. Od czego zacząć, żeby nasz fotel był ustawiony prawidłowo? Pamiętaj, zawsze rozpoczynamy od ustawienia wysokości fotela. Wysokość musi być tak ustawiona, by ani kierownica, ani deska rozdzielcza nie zasłaniały mi pola widzenia. Następnie ustawiam odległość fotela do pedałów. I tutaj jestem w stanie wykonać bardzo, bardzo prosty test. Spróbujcie zasymulować hamowanie awaryjne. Zobaczcie, zahamowałem bardzo mocno i niestety moja noga się wyprostowała, a ja cały wyjechałem, wysunęło mnie na fotelu do góry. To znaczy, że siedzę po prostu za daleko. Przesuwam fotel do przodu i próbuję jeszcze raz. Tak ustawiona odległość fotela do pedałów daje mi możliwość hamowania awaryjnego. Dalej ustawiam oparcie oraz kierownicę. Oparcie powinno być ustawione wygodnie, ale nie może ono być leżące. Takim bardzo prostym pomiarem, który jesteśmy w stanie wykonać, to siadamy wygodnie, opieram łopatki na oparciu i wystawiam jedną lub dwie ręce na szczyt kierownicy i muszę mieć możliwość zagięcia ręki tutaj mniej więcej na przegubie tak, by nie oderwać łopatki od oparcia. W tej chwili już widzę, że siedzę za daleko, więc muszę tę odległość skorygować. Podjeżdżam delikatnie oparciem do przodu. Nadal trochę daleko, więc sprawdzam, czy mam możliwość skorygowania tej odległości, wysuwając kolumnę kierownicy. Udało się. Ta odległość zapewnia mi przede wszystkim możliwość szybkiego zareagowania w sytuacji, kiedy będę tego potrzebował na drodze, bez odrywania łopatek od oparcia. Pamiętaj, tak ustawiony fotel daje Ci bardzo dużą stabilizację po prostu kierowcy w fotelu. Przy nagłych manewrach <clears throat> mam duży zakres ruchu i dużą stabilizację, czyli łopatki cały czas są na oparciu. Ostatnią rzeczą, którą ustawiam, to zagłówek. I tu ideałem by było, gdyby zagłówek był na równi ze szczytem głowy. No i na sam koniec pas. O pasie bezpieczeństwa nie mogę zapomnieć. Słuchajcie, bardzo ważna rzecz. <clears throat> Prawidłowo zapięty pas. On jest oczywiście bezwładnościowy, więc tutaj na odcinku klatki piersiowej on bardzo dobrze przylega, natomiast nie możemy zapomnieć o dolnym odcinku. On musi znajdować się blisko ciała. W tej chwili mam kurtkę i takim bardzo prostą rzeczą, którą jestem w stanie zrobić, delikatnie podnoszę kurtkę, a tutaj drugą ręką taki pas, taki ruch ściągający i w tym momencie pas przylega blisko ciała, blisko ciała. Jeżeli chcesz być jeszcze lepszym kierowcą i doskonalić swoje umiejętności, zajrzyj na naszą stronę. Tam zapoznasz się z pełnym programem szkoleń i treningów.